Witam na przeglądzie w sklepie Pepco. W tym filmie zobaczycie jeszcze więcej nowości, dekoracji, ozdób i akcesoriów świątecznych, jakie kupić można w tym sklepie. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. W wielu sklepach Pepco kupić można już nowości świąteczne, jak i wiele rzeczy, które dostępne były także w zeszłym roku. W tym filmie zobaczycie te, których nie pokazywałam we wcześniejszych moich tegorocznych nagraniach. Warto obejrzeć film do końca. Każdy z widocznych teraz zestawów choinkowych zawieszek kosztuje 5 zł. Wybierać możemy pomiędzy wieloma wzorami takich dekoracji. Widoczne teraz ozdoby wykonane są z tworzywa sztucznego. Niektóre z nich kupić można też pojedynczo. Na przykład Mikołaja lecącego balonem lub samochód wiozący choinkę. W tegorocznej świątecznej ofercie w sklepie Pepco są także zestawy świeczników. Takie dwa kosztują 6 zł, dostępne są w kilku kolorach. Oczywiście na święta Bożego Narodzenia w sklepie Pepco jest także mnóstwo kubeczków. Wśród nich jest m.in. ten mający pojemność 390 ml za 8 zł. Widoczny teraz nadaje się do mikrofalówki. Ten kubeczek również, poza tym może być myty w zmywarce. Ma pojemność 350 ml, cena tego kubeczka to 10 zł. Wśród wielu kubeczków znaleźć możemy też ceramiczne, dekoracyjne, świąteczne miski. I oto jedna z nich, miska na kształt renifera, ma pojemność 230 ml, kosztuje 15 zł. Nie nadaje się do mikrofalówki, nie może też być myta w zmywarce. W tym roku w sklepach Pepco są też takie oto kubeczki w kształcie skrzatów, dostępne w kolorze czerwonym oraz zielonym. Ten ceramiczny kubeczek ma pojemność 400 ml, kosztuje 15 zł, nadaje się do mikrofalówki. Zobaczmy na następne świąteczne kubeczki, jakie kupić możemy w sklepach Pepco. Na przykład ten o pojemności 320 ml za 6 zł. Ten, jak i następne dwa nadają się do zmywarki i mikrofalówki. Mają tę samą pojemność 320 ml i cenę.
Przejdźmy do następnych świątecznych rzeczy, jakie kupić możemy w sklepie Pepco. Dekoracyjny świąteczny bieżnik mający wymiary 35 i 150 cm jest poliestrowy. Ten bieżnik, jak i następny, który za chwilę zobaczycie, kosztuje 25 zł. Ozdobny bieżnik w dekoracyjne choinki ma wymiary 35 na 150 cm. I jeszcze jeden wśród świątecznych bieżników z dekoracjami w kształcie choinek. Ma wymiary 40 na 150 cm, kosztuje 20 zł. Całkowite wzory każdego z bieżników widoczne są na opakowaniach. Ten poliestrowy bieżnik ozdobiony jest cekinami w kolorze złotym na kształt choinki. Kosztuje 20 zł, ma wymiary 40 na 150 cm. Poza tym w sklepach Pepco kupić możemy też zestaw zawierający dwie okrągłe filcowe świąteczne podkładki na stół. Widoczne teraz dostępne są w dwóch kolorach i jednym wzorze. Mają średnicę 38 cm. Błyszcząca, prostokątna świąteczna podkładka dostępna jest w kolorze srebrnym oraz złotym. Ma wymiary 45 na 30 cm, kosztuje 8 zł. Wśród świątecznych podkładek jest też taka, na której widać wzory przedstawiające Gwiazdę Betlejemską. Ma wymiary 33 na 45 cm, kosztuje 8 zł. Świąteczne są także obrusy, m.in. ten. Ma wymiary 140 na 220 cm, kosztuje 50 zł. Tak wygląda po rozłożeniu. I jeszcze jeden wśród obrusów, jakie kupić możemy w sklepie Pepco, mający wymiary 140 na 220 cm. Widoczny teraz kosztuje 50 zł. Świąteczny jest także zestaw zawierający trzy bawełniane ściereczki kuchenne. Kosztuje 10 zł. Każda ze ściereczek w zestawie ma inny wzór. Za 5 zł kupić możemy bawełnianą świąteczną kuchenną rękawicę. W świątecznym asortymencie w sklepie Pepco znajdziemy także poszewki na poduszki. Na przykład taką mającą wymiary 40 na 40 cm za 8 zł. 15 zł kosztuje świąteczna poszewka o wymiarach 45 na 45 cm. Poszewka wzorzysta jest z jednej strony. Dookoła poszewki widać niewielkie dekoracyjne pompony.
15 zł kosztuje też taka o standardowych wymiarach 45 na 45 cm. Tak jak poprzednia, dookoła ma dekoracyjne pompony w kolorze czerwonym. Ta poszewka, jak i ta, którą widzicie teraz, jest poliestrowa. Cena takiej to 12 zł. 12 zł kosztuje też poliestrowa poszewka o wymiarach 45 na 45 cm w kolorze czerwonym w dekoracyjne m.in. śnieżynki. Widoczne teraz zapachowe świąteczne świece w szklanych pojemnikach mają zapach choinki. Cena świecy to 20 zł. Wśród świątecznych nowości znaleźć możemy zestaw zawierający 4 dekoracyjne choinkowe bombki z tworzywa sztucznego. Ten zestaw kupić możemy za 10 zł. Z tworzywa sztucznego są także te ozdoby choinkowe. 10 zł kosztuje 6 dekoracji w kształcie świątecznych słodyczy. Ozdobny łańcuch LED mający długość 165 cm kupić możemy za 15 zł. Oświetlenie w tej dekoracji działa na baterię. Każda z lampek LED umieszczona jest w niewielkiej szklanej buteleczce, w której znajduje się też dekoracyjna choinka z tworzywa sztucznego. Wśród nowości jest także zestaw zawierający dwie ceramiczne choinki w kolorze złotym, jedną mniejszą, drugą większą. Cena zestawu to 12 zł. Zobaczmy teraz na niektóre z świątecznych kocy. W tym roku w sklepach Pepco kupić możemy koce w workach wykonanych z tego samego materiału co koce. Worki mają także ten sam wzór co koc. Zestaw kosztuje 30 zł. Koc ma wymiary 130 na 170 cm. Zarówno koc, jak i worek są poliestrowe. Wśród nowości są także takie świąteczne koce. Ten za 40 zł ma wymiary 130 na 170 cm. Koc obok ma te same wymiary, kosztuje 50 zł. Oba koce są poliestrowe, różnią się kolorem i wzorami. Wzorzyste są po jednej stronie. Wśród tego rodzaju kocy jest także taki w kolorze czerwonym, mający wymiary 130 na 170 cm. Cena tego świątecznego koca to 40 zł.
Koc widoczny teraz kosztuje 25 zł, ma wymiary 130 na 170 cm. Taki jak ten ma te same wymiary i cenę co poprzedni. Wzór koca po rozłożeniu widoczny jest na opakowaniu. Ten koc kosztuje 40 zł, ma wymiary 150 na 200 cm. Poza kocami w sklepie Pepco kupić możemy także poduszki. Poliestrowa poduszka z materiału imitującego futro kosztuje 50 zł. Ma wymiary 45 na 45 cm. A oto świąteczne pudełka do przechowywania. Każde z tego rodzaju pudełek kosztuje 30 zł. Ma wymiary 30 na 30 cm. Wzorzysty jest tylko jeden z boków pudełka, pozostałe mają jednolity kolor. Pudełka są rozkładane, wykonane z materiału i tektury. W sklepie Pepco są także pudełka przeznaczone do przechowywania bombek i dekoracji choinkowych. Pudełko z 64 przegródkami kosztuje 30 zł. Jest rozkładane, ma wymiary 30 na 30 i 30 cm. Dostępne jest w kolorze zielonym oraz czerwonym. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.